Grubego.
Tak. To dawaj łańcucha. Z lewej strony. Widziałeś coś takiego?
Będę do roboty ciągnik.
Czemu?
No to półeczkę rozrobić. Tak nigdy się ciągnikiem nie ciągnie. Ale tak.
Nie wiem, czy to
Jak się nie ciągnie? Bo?
Tak kurwa przeciągali u skrucha przepust się przebić.
takie, żeby wytrzymały.
I co, urwali?
Nie tam łańcucha, no.
I co, do drugiego koła?
Aha.
Tak?
No. Masz, to ci. I tu na tym, na terenowym biegu, na jedynce.
Dobra, zostaw już tam.
Aby jak najwolniej się kręciło, co nie?
Czekaj. Tu trzeba zacząć tak. Za to ja muszę tam skrócić na moich łańcuchach.
I prawe koło zablokować, nie? Żeby się nie kręciło.
Na drugi raz zaczep rolniczy odpinaj. Biegać tam z boku, na boku. Pierdolło co to?
No robię.
Jedynka terenowa.
Zablokować ma prawe koło?
Blokada. To jest na dół. Blokada.
No.
Daj jeszcze. Nie bój się. Już za chwilę Dobra.
Gada!
Daj jeszcze. Dobrze, daj go dobrze odpiąć. Blokada. Dobra, to jeszcze do drugie koło zapiąć.
Pod spodem?
Za drugiej lewo idzie. Pociągnij. Która lewo?
O, tu do tego graba. Daj mi kusy.
I tutaj bez blokady, czy...
To jest blokadą. Bo tamte koło ci jeździła, to nie. Szedłeś na zaczepy, kurwa, rolniczym. Jakby nie zaczep rolniczy, to byś pojechał.
I teraz mi ciągnik wyprostuje?
No.
Teoretycznie tak.
Tak? Tam trzeba u góry zasunąć.
No na drzewo, łopatu drzewo.
Tyle łańcucha mam w pokoju.
Jednego.
Nie wiem, jak to masz zrobione.
Zapnij ten mur.
I tak guzik z tego, i tak się nie wyciągnie tego. Trzeba na suchym stanąć.
Jeszcze?
No. A Damian ma ten.
No, nie reguluj, tam.
O kurwa.
No to czekaj, ja ci to skrócę tu. Ile tam ci trzeba? Czekaj, popuść mi. Popuść mi.
Czekaj.
Tam to zapnij.
No.
Tam jeszcze wojsko sobie
Teraz będzie?
Jeszcze krócej. Możesz pociągnąć cały.
jeden łańcuch. By Tomek pojechał, to by przywiózł.
A ty mogę zacząć, a może mam co, nie?
No.
Nie bardzo gruby, ale może by pociągnął kawałek.
Łańcuch albo pas transportowy.
Dobra, spróbuj.
Tomek, skoczysz po pas transportowy do domu.
To czekaj, poczekam jeszcze.
Pomalutku też na jedynce, nie bój się.
A, chcesz zobaczyć?
No takie jak się pierwsza.
Blokada. Dobra, tu.
I teraz jakbyśmy go pchnęli, to by wyszedł.
No to już nie.
Daj jeszcze. Obróć kołem. Jeszcze obróć. Ja cię skrócę jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Dobra?
No pomału. No i co? Dobra. Widziałeś takie coś kiedy? No.
No i kurczę, co nagrywa?